Mateusz Kaniowski, Filipek, który w co-main evencie dzisiaj przegrał, ale wygrał serce publiki.
No to miło mi, że tak mówisz, ale ty jesteś moim dobrym kolegą, więc niech ocenią hejterzy.
Hejterzy, ocencie go. Jak wypadł ten karakan, co słabo dostał od Dubiela, co?
Leżał, ale nie był.
Strasznie dużo razy leżałeś, nie mówię o knockdownach, tylko o takich poślizgnięciach i tak dalej.
No tak, jakby, bo wiesz, też Dubiel się tą masą, kurwa, na mnie pchał, nie? Ciała i wiesz, i też ślisko było, kurwa, w tym oktagonie, miałem wrażenie już po. Znaczy, tak szczerze to chyba raz tam trochę, wiesz, przeaktorzyłem, ale żeby ugrać na czasie, ale tak generalnie to było naprawdę ślisko w tym oktagonie, już było w chuj krwi i wiesz.
Patrzę na twoją twarz, widać, że Dubiel bije tylko prawą ręką, lewej nie używa. Masz całą prawą stronę poobijaną, lewą twoją, a prawej w ogóle.
Tak? Ale nie, no jakby tak szczerze to się czułem dużo gorzej po sobocie i po Ferrarim, tak, jeżeli chodzi o.
Po sobocie, w sensie...
Tak, nie, no ja nie piję, ale <laughs> no naprawdę nie piję, a ja wiem, pogarda dla tych, co nie piją, <laughs> ale wiesz, ale no tego overhanda ma mocnego.
Ostatni wywiad po twojej walce, jak pijemy po karasiu, ten mówi po 4 drinach, a teraz nie pije. Dobra, nieważne. Pokazałeś się w moim odczuciu z dobrej strony, natomiast nie dało się przejść przez te takie chaotyczne wpadki, znaczy wpadki, przez te chaotyczne ciosy Dubiela, bo ty widać było, że boisz się jednak dostać takiego sierpa od niego, potem jak dwa razy byłeś w pierwszej rundzie na deskę.
Kurwa, no, trochę tak było, nie? Uważam, że dużo działałem lewym prostym i dużo go trafiałem, aż mu łeb tak odskakiwał.
Błoński tutaj przyszedł i się wyśmiewał z Dubiela, że twoja głowa jak na dyskotece byś był tak latała cały czas.
<laughs> Tak ja to?
Cały czas mówi, że ale cię Filipek trafiał tymi lewymi.
I też uważam, że dużo mu tlenu zabrałem tymi lewymi na schaby. Tylko miałem taki problem, że bałem się doprawić prawą ręką, bo wtedy można było mnie skontrować wiesz, w tym wszystkim. No a jednak czułem trochę respekt przed jego ciosem pod takim kątem, że ja wygrałem drugą rundę i w tej trzeciej pomyślałem sobie, że jak ją jeszcze wygram w fajnym stylu, to może mi się uda, wiesz, wyszarpać zwycięstwo. No ale no ciężko wygrać, jak leżysz dwa razy w pierwszej rundzie. A też wiedziałem, że ciężko mi będzie go znokautować, nie? Tak szczerze. To.
No właśnie to, co nam imponowało jako komentatorom, że był taki niezniszczalny, że tylko tyle razy trafiłeś tak mocno, bo on w ogóle jakby tego nie odczuwał.
No bo jest różnica wagi, wiesz, ja jestem pozorantem w kategorii 7,5, bo ja naprawdę musiałem przymasować do tego Dubiela, a jak jeszcze byłem na Kingpinie, to ważyłem 69 kilo. Dubiel jest pozorantem 7,9, bo waży na co dzień 90 kilo, nie? I ja musiałbym być zadymą, żeby, wiesz, skrócić dystans i tego Dubiela rozszarpać. No a jestem freakiem, który ma dość dobrą stójkę, uważam, nie? Bo trenuję, w sensie ja nawet jestem poukładany stójkowo, tak wiesz, nawet na te małe rękawice. No wiadomo, że pojechałem gdzieś dalej na tę Brazylię i dostałem wpierdol taki mocny, ale no kurczę, muszę się bić po prostu z ludźmi moich gabarytów albo z mniejszym dużo stażem treningowym.
Rozbawił cię theme song, do którego wychodził Dubiel?
Nie, bo ja już wiedziałem, że tydzień wcześniej, że do tego wyjdzie, ale kurwa widzę, że Daro wszedł kurwa do jakiegoś nowego disu na mnie. Miałem wrażenie, że coś tam kurwa jakieś linijki na mnie lecą też.
Nie, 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 to nie wsłuchiwałem się, natomiast Daro, twój odwieczny wróg, przegrał dzisiaj.
Ale Hubert Mściwujewski mówił, że Daro coś tam mówił, że mi zabrał duszę, że po walce ze mną <laughs> już nie jestem taki sam, no nie.
Ale trzy low kicki od Piotra Świerczewskiego, tak naprawdę po tym już Daro zgłosił kontuzję, dowalczył do końca
Ale do czego końca kurwa zawalczył?
rundy.
No aha, no to gratuluję.
Ale potem jak próbował wstać, to noga mu lata jak galareta, co sygnalizowało kontuzję.
Chuj wie, stary, czy to jest kontuzja, niech, wiesz, zrobi prześwietlenie, ale no Robert Karaś walczył, wiesz, też z kontuzją nogi ze mną do końca. Chodzi o to, że Darek ma naprawdę kozackie umiejętności jak na Freak Fighterów. Widziałeś, jak on zdzielił Świerczewskiego, że no był knockdown.
Wiesz, że nie trafił? Na powtórkach, bo widać, że to jest poślizgnięcie. Ja też krzyknąłem, że ale prawy Daro lwa i się okazało, że przeleciał przed twarzą.
Okej, no on jest dobry, ale on nie ma psychy do tego sportu.
Jak milicki freestyle'owiec.
Mi zależało, żeby pokazać charakter na tej walce. Nawet wiesz, w tej pierwszej rundzie, jak byłem liczony, to nie miałem czegoś... Miałem trochę w głowie ten obraz Don Diego, jak walczył na Gromdzie, że nawet jak wiesz, jak kucał pod naporem ciosów, to żeby to przetrzymać i żeby wrócić do gry. No wiadomo.
Ale tam nie było punktów i walczyło się do nokautu.
Znaczy, tak, tam było, wiesz, no ale mierzyłem też siły na zamiary, wiesz, że pomyślałem sobie, no dobra, jak już zostałem, wiesz, takiego mocno, no bo dostałem mocne ciosy od Dubiela w tym chaosie, to powiedziałem, że muszę z nim przewalczyć 3 rundy i muszę nawet wygrywać te następne. Miałem coś takiego w głowie, że co by się nie działo, to będzie najważniejsze. W ogóle jak tam wchodziłem, wiesz, mi trochę też wjeżdżało na głowę, ludzie pisali, że ja nie mam charakteru, że pokazałem się chujowo z Brazylijczykiem, wiesz, no. Kacper, mój trener, mówił, że Filip, ty masz tam wejść i dać w chuj dobrą bójkę, nieważne czy wygrasz, czy przegrasz.
Pokazałeś swoje, natomiast deprymowało cię to, że on otrzymuje i w ogóle nie odczuwa? Bo no głowa mu leci raz, drugi. Tak bijesz gościa, a on nic.
Odczuwał lewe proste na tułów. Na pewno to odczuwał, bo się cofał.
Miał taką rękę tu odciśniętą, nie wiem, czy widziałeś.
Tak. Tylko że ja bałem się dołożyć prawy, żeby mnie nie skontrował, bo jak Dubiel... Bo w Dubiela jak w tempo kontrowałem, to czułem nad nim przewagę, ale jak Dubielowi się dało rozpuścić te łapy, to kurwa była tragedia, nie? W sensie to, no to 2 razy leżałem, bo po prostu większy, 20 kilo cięższy chłop, wiesz, mnie napierdalał cepami. I trochę zabrakło takiej, wiesz, z mojej strony jeszcze czegoś mocniejszego, bo nie chciałem, wiesz, jakby kolejnego knockdownu.
Ciekawe to było starcie. Co-main event, a jak oceniasz całą galę tutaj?
Chyba dobra. Tak mi się wydaje, że dobra. Są antybohaterzy, są bohaterzy. No też widziałem, że chyba ta walka Meduzy nie siadła, nie? Chyba ludziom.
Czy no nie siadło, bo wygrał Jaxu, tak?
Mhm.
Natomiast wszyscy myśleli, że Meduzę jak już obali, to uda mu się skończyć. Tam w tej walce niewiele się działo, było dużo takiego markowania i w ogóle.
Wiesz co, Meduza wydaje mi się, że ma trochę taki problem, że powinien popracować z psychologiem sportowym albo z dobrym psychologiem, bo on jest gościem, który bardzo dużo traci energii przed walkami. Ja go bardzo lubię, ale miałem wrażenie, że on za dużo mówi, za dużo się nakręca, a jakby siłą jest trochę spokój i opanowanie. I właśnie tak miałem wrażenie, że on się bardzo stresuje i trochę sobie tym stresem, wiesz, tak tym gadaniem próbuje siebie oszukać, że się nie stresuje, więc nie wiem. No wiesz, walki fajne, nie? Wygrał Koro, była ciekawa walka Daro Lwa, był ciekawy co-main event, Alberto się pokazał bardzo fajnie.
Bardzo dobrze. No i teraz właśnie są kontrowersje na temat werdyktu.
A nie widziałem już do końca tej walki, bo
Alberto w wywiadzie powiedział, że nie zgadza się z tym ich i tak dokończył i że zdecydowanie został oszukany.
nie wiem, to nie wiem, jak się wypowiedzieć. Mogę tylko powiedzieć, że ja całkiem lubię Alberto, bo jest śmieszny. W sensie jest takim spoko ziomkiem. W sensie ludzie myślą, że jest przewieziony, ale może jest w sieci, ale tak na żywo jest do rany przyłóż. <laughs> Ale Alberto jeszcze coś tam, trener mi kopał low kicki i Alberto tak stanął, mówi, tak się nie broni low kicków, nie? <laughs> To było bardzo śmieszne na 5 minut.
Ty, ale wiesz, jak dobrze uciekał przed low kickami Kubańczyka? Nie mogłem w to uwierzyć.
No bo wiesz, no bo było mówione, że Kubańczyk będzie kopał bardzo.
Ale to ciężko się tak nauczyć, on naprawdę bardzo dobrze unikał.
No, czyli wiesz, no naturalnie jest, wiesz, ma w puli genetycznej, wiesz, wylosował lepsze geny niż ja na pewno. <laughs> I ty od ciebie też mam gorsze.
Fifi, czego ci życzyć? Jakich następnej walki?
No, ze słabszym przeciwnikiem, w sensie mogę nawet otwierać te gale, nie? W sensie, bo zajebisty jest co-main event, ale no jednak ciężko, ciężko się walczy z gośćmi, którzy są dużo więksi ode mnie. W sensie ja się od nich nie czuję technicznie gorszy, naprawdę się nie czuję od nich gorszy, ale no fizyki trochę nie oszukasz, nie? W tym wszystkim i nie to, że ja się usprawiedliwiam, bo ja naprawdę w siebie wierzę i na przykład, wiesz, mógłbym powiedzieć, że w dużych rękawicach jakbym wtedy zawalczył z Dubielem, to bym wygrał, no ale dużych rękawic nikt nie chce oglądać i wiesz, no i ja za każdym razem ryzykuję, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, ale wydaje mi się, że freak fighterem musisz być ciekawym na konferencjach i medialnie i po prostu nie możesz dawać ciała w walce, że pokazywać charakter i to w miarę starczy. No ja też nie robię z siebie żadnego kozaka, nie idę po pas 7-7, nie? Chuj mnie obchodzi ten pas. Chcę dostawać tylko fajne walki i ciekawe pieniądze za to.
Bądź taki jak wtedy, kiedy Dubiel dał ci kartę do Starbucksa. Dziękuję, Filipek.
Chciałem pozdrowić cały Milicz i cały Wrocław, który mnie dzisiaj dopingował. Naprawdę, jak wchodziłem na ten podest, to miałem wrażenie, że dostałem największy aplauz. Mega mi miło, mega dziękuję ludziom i potężny Kaniowski też na propsie.
1410. Pozdro.